Popuść parę wersów szczerych, mordką my we dwóch łączy te litery. Bracie, jestem z tobą szczery, lecę bez komery. Pozyryska, wszystko mówisz, jestem młody, wciąż rzucane kłody.
Właśnie tak.
Nie chodzę do roboty, fałsz omijany tu z daleka.
Fałsz omijany tu z daleka, co cię czeka?
Co cię czeka, kurwa za plecami szczeka. To nie beka, co powieta za wingieta. Poeta, zeta dołczyć do browara, gówniara by chciała. Brała co popadnie, rzeczywistość widzę marnie.
Browara.
A nie mam tu od pewnego czasu, Krasiu mega pizda.
Pewnego czasu Krasiu mega pizda.
Teraz do bomby pewnie gwizda, sprawa oczywista, długa lista takich ludzi, przez których dobra morda ręce brudzi, rap nam się nie nudzi, wita podawana, krata zajebana, leci szluk.
Bomby pizda. Ha. Dobra morda, ręce brudzi. Popek mordeczko, kurwa sianne.
Historia ta pisana w TSK, jeden z wielu, który uważał za kompana.
TSK. Zakąpana.
Popek charakter nie do podjebania.
Aha. Tak.
Ty z drugiego końca Polski, jebać gości co się pruli.
TDR. TDR synu, kurwa.
Mordo dzięki za wsparcie, wychodziło się na pole, myślę chuj, jebać co mówią te gamonie do popka, sobie go nie zbijam pięć. Z tobą dobrzy ludzie, nie jak kurwy co żyją w fałszu i obłudzie, zawsze do nas pina.
5.
My jak bracia i kurwę się omija.
My jak bracia i kurwę się omija.
Pozdróweczki ludzie, czas ten szybko tak przemija. Dla Kamila leci wers, pamiętaj mordo, że my też mamy przejebane, takie życie nam pisane.
Właśnie tak, mordeczko, pamiętaj.
Trzeba mieć wiarę, że się uda. Chyba kurwa wierzę w cuda, ktoś posłucha powie lipa, a ja za to szacun. Morda z popkiem czyta, zawsze kwita.
Morda z popkiem czyta.
Najebałeś kurwę łaka, za to propszysz szacun.
Właśnie tak. Propsy.
Nie do zajechania, pomogłeś braci jak tylko mogłeś, dzieliłeś i nie pierdoliłeś, że jest kurwa lipa, jak większość tego zjebanego tripa. Widzisz moja psycha jak muzyka rozpierdala, bo wiara na to mi pozwala. Prosta sprawa, haszyk z rana wjechał.
Haczyk. Aha.
Zajebany stoję, myślę popek, zaraz mu przewinę, no i zajebie kurwa dzidę. Ja pierdolę, co za czasy, niby w czasy, dobrze wspominane, buchem przejarane.
Właśnie tak.
Dobra, ale nie polecam komuś, ziomuś, musisz mieć psychikę, inaczej robisz z mózgu se lirykę. Lider ze mnie będzie się spotkamy, dobrze będzie wariacie, życzę farta, byle na wolności złota karta brata masz, pamiętaj co by się nie działo, zawsze to żyć święta.
Właśnie tak. Farta, mordo. Farcika.
Pozdro mordo, życzę tobie ZBIK, zawsze zapamięta.
A jak?